Dobrze jest się modlić rano i wieczorem. Jeżeli nie macie czasu, odmawiajcie przynajmniej Ojcze Nasz i Zdrowaś Maryjo, a jeżeli będziecie mogli, módlcie się więcej. Maryja, objawienie w La Salette, 1846 rok. 19 września, wtorek.
Witamy, dzień dobry we wtorek. Dziękujemy, że z nami jesteście. Dziękujemy za Wasz czas. A teraz, jak co dzień od prawie półtora roku, dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest. Otóż to takie.
Mimo upływu wielu lat mojej drogi z Tobą, Jezu, nadal jestem tym samym człowiekiem ze wszystkimi wadami.
Nie pragnę Twego perfekcjonizmu, lecz miłości. Miłości wobec mnie i zanurzenie w mojej miłości złagodzi wszystko. Ukoi i zrodzi dobroć i życzliwość wobec ludzi i całego stworzenia. Z dystansem odnoś się do siebie samej, do swego organizmu, którego sprawność zmniejsza się z wiekiem. Twoje funkcjonowanie w świecie staje się coraz bardziej ograniczone. I to jest dobre, bo stopniowo przygotowuje cię do odejścia stąd. Nie ma tu miejsca Twej aktywności teraz. Twoja aktywność powinna mieć miejsce w Twym sercu, w duszy Twojej. Milczeniem ust okrywaj wszystko, by rozwijać mowę serca oddającego mi wszystko, co spostrzegasz swymi zmysłami, ludzi, zdarzenia i cały świat. Patrz z miłością, współczuciem i miłosierdziem, tak jak ja, gotowa pomagać, nie osądzając.
Nękają mnie nieraz wspomnienia moich grzechów i krzywd wyrządzonych innym.
To pokusa. Uwolniłem Cię od wszelkiego zła, jakiemu ulegałaś, i uwolniłem od nich tych, których zasmuciłaś. Nie wolno Ci do tego wracać, co zostało zabrane w spowiedzi. Trzeba tylko, abyś miała świadomość swojej ludzkiej grzeszności i słabości. I by to ugruntowało Twoją pokorę oraz wdzięczność wobec mnie i bliźnich znoszących Twoje upadki.
Nie skupiaj się na sobie. Żyj miłością i wdzięcznością, oczekując spotkania ze mną. Z Ewangelii Łukasza, 10 rozdział, 41 wers.
Troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego.
Kropka. Dobrego wtorku, radości w sercu i wielkiej pogody ducha. Dziękujemy za Wasz czas i za Waszą modlitwę. Pozdrawiamy. Siemanko, z Panem Bogiem. Ciao, ciao. Przemek, Marny Pyłek.
Wraz z Bogusią, żoną Przemka.
Cześć.